Ma powstać Narodowy Plan dla Chorób Rzadkich. Wiceminister zdrowia Krzysztof Łanda zapowiedział na konferencji w Sejmie, że zostanie powołany specjalny zespół, który zajmie się przygotowaniem odpowiednich rozwiązań. Relacjonuje Joanna Stankiewicz.
Wiceminister Krzysztof Łanda zapowiedział, że w skład zespołu, który zostanie powołany, wejdzie 7 ekspertów oraz 5 przedstawicieli różnych resortów i urzędów centralnych.
Zespół jest powoływany w tą środę i myślę, że ten zespół poradzi sobie z zadaniem do końca tego roku. Głęboko w to wierzę.
Prezes Stowarzyszenia Dzieci Chorych na Mukopolisacharydozę i Choroby Rzadkie Teresa Matulka powiedziała, że pacjentom i ich rodzinom potrzebna jest pomoc w finansowaniu leczenia i opieki.
Czy to będzie plan, czy to będzie zwiększenie budżetu dla szpitali. Pacjenci potrzebują i wymagają specjalistycznej opieki medycznej, żeby nie musieli się błąkać, żebrać o jakieś badania.
Polska jest jednym z ostatnich krajów Unii Europejskiej, który nie przyjął Narodowej Strategii dla Chorób Rzadkich, chociaż wprowadzenie takich rozwiązań zalecał Parlament Europejski. Poprzedni rząd przedstawił 3 lata temu założenia programu, ale prace nie zostały zakończone. Joanna Stankiewicz, Polskie Radio.